Wsparcia dla podstawowych, historycznych kierunków produkcji zwierzęcej w Polsce, czyli trzody i bydła, wskazał, że jeżeli podobne, analogiczne działania mogą być realizowane w innych krajach Europy, należy również je wdrażać w Polsce. To zresztą było w pewnym pakiecie również informacji o negocjowaniu lepszych warunków w ramach wspólnej polityki rolnej w zakresie płatności, udziału w tym podziale środków unijnych, udziału dla Polski. Nie jest żadną tajemnicą, że jest coraz trudniej negocjować warunki dla polskiego rolnictwa, dlatego że cały budżet Unii Europejskiej na rolnictwo w propozycji Komisji Europejskiej jest mniejszy. My się nie godzimy z tym budżetem i trwają bardzo zdecydowane działania dyplomatyczne. Ja mam tu silne wsparcie ze strony ministra spraw zagranicznych, innych resortów, ale również bezpośrednio premiera Mateusza Morawieckiego. Dość powiedzieć, że komisarz Hogan, Phil Hogan, który jest najważniejszym urzędnikiem unijnym w sprawach rolnych, wielokrotnie był w Polsce na rozmowach i ze mną, i z ministrami, ale również w cztery oczy z premierem Morawieckim. Polska staje się jednym z głównych rozgrywających tę wspólną politykę rolną i cieszę się, że przestaliśmy być tym głupim jasiem do bicia, tym, któremu kazano siedzieć w kącie i milczeć, jak to mówił jeden z prezydentów Francji. Dlatego będziemy twardo walczyli o zwiększenie środków na polskie rolnictwo i hipokryzją jest to, że krytykują to ci, którzy, kiedy Unia dysponowała znacznie większym budżetem, dużo mniej proporcjonalnie z tego budżetu uzyskali. Natomiast wsparcie dla trzody i dla bydła jest w niektórych krajach, nie jest powszechnym wsparciem, ale dopuszczalnym. Jest wsparciem, które może być realizowane nie bezpośrednio, tylko poprzez dopłatę do warunków utrzymania, czyli do dobrostanu zwierząt. W Niemczech na przykład robiliśmy analizy, bo przecież tego typu wypowiedzi są związane z wcześniejszą analizą, to jest, to jest oczywiste. W Niemczech na przykład można dopłacać do świń utrzymywanych na ściółce, czyli tych, które są w lepszych warunkach środowiskowych utrzymywane. W niektórych krajach zastosowano dopłaty do bydła, które jest na wolnym wypasie, które no, jest może zdrowsze i w innych warunkach jej życie spędza. Więc analizujemy to wszystko, również możliwości finansowe. To finansowane będzie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Możliwości zmiany w prowie są kilka razy do roku. Najbliższa, najbliższy komitet, który w Brukseli się będzie spotykał, będzie w czerwcu. Dlatego już rozważamy, żeby zgłosić do Komisji Europejskiej konieczność zmiany prowu, jeszcze tego obecnego, tego czternaście dwadzieścia, żeby dedykować środki, które mogły być przeznaczone, za zgodą oczywiście Komisji Europejskiej, przeznaczone na wsparcie dla części y, świń y, i bydła w Polsce. A niezależnie od tego, w tych naszych staraniach o przyszły kształt wspólnej polityki rolnej, o PROW po dwudziestym roku, również te y, dopłaty do y, tych gatunków zwierząt, które są w Polsce najbardziej popularne, będziemy wnioskowali, będziemy o nie walczyli.
Jak to tych